Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Tak więc dzisiaj przede wszystkim dowiesz się, w jakim miejscu stoimy na rynku, co nas czeka w nadchodzących miesiącach i w którą stronę powinieneś kierować swój wzrok i pieniądze z portfela. Zacznijmy od analizy WIG-u dwadzieścia. Na samym początku, patrząc już bezpośrednio na analizę WIG-u dwadzieścia, możemy stwierdzić, że jesteśmy po ośmiu spadkowych miesiącach. Osiem spadkowych miesiąc-, miesięcy na naszym rynku zdarzyło się ostatnimi czasy no, dość dawno. Były to okresy tego największego okresu spadkowego, okresu, y, kryzysu z lat dwa tysiące osiem, dwa tysiące, y, dwa tysiące, w zasadzie siedem, dwa tysiące dziewięć. Po ośmiu miesiącach korekta na rynku jest bardzo możliwa. Ale pamiętajmy, że trend jest cały czas spadkowy i na horyzoncie nie widać takich mm, jasnych perspektyw pod względem również okołorynkowej, względem jakichś układów bezpośrednio pieniędzy, które napływałyby do naszej gospodarki, czy już bezpośrednio legislacyjnych. Tak więc po ośmiu słabych miesiącach należy spodziewać się jakiejś korekty, ale w tym technicznym układzie to przede wszystkim mówi nam o tym, że są mocne, więc wszelakie korekty będą tylko i wyłącznie korektami, a nie powrotem do wzrostu. Patrząc jeszcze tak bardzo długoterminowo, ponieważ ten wykres jest niemal od dwa tysiące piętnastego, od dwa tysiące piętnastego roku, możemy zauważyć ten jakże kluczowy element, który rysowaliśmy sobie już na początku zeszłego miesią-, miesiąca, czyli tej takiej, mm, równoznaczności korekt. Tak, w takim budowanym scenariuszu te dwie korekty musiałyby być bardzo podobne do siebie, ponieważ był to taki scenariusz zbudowany przeze mnie na bazie tego, iż mieliśmy pierwszy ruch wzrostowy i teraz może pojawić się bardzo mocna, głęboka i charakterystyczna dla WIG-u dwadzieścia korekta. Charakterystyczna pod tym względem, że gdy WIG dwadzieścia rozpoczyna w skali małej bądź dużej jakiś ruch, zawsze ta pierwsza fala, która idzie z poprzednim trendem, czyli rysując sobie na przykład rozpoczęcie trendu wzrostowego i pierwszą falę, to ta fala, która, mm, która podąża w, w kierunku poprzedniego mocnego trendu, czyli tego, który tutaj rysowany byłby spadkowy, to ta fala pierwsza korekcyjna, a druga w całym ruchu jest bardzo głęboka i ona dochodzi do siedemdziesięciu, a czasami osiemdziesięciu procent całego, y, całego tego ruchu pierwszego, tutaj zaznaczonego pierwszą niebieską linią do góry.
Tak więc w tym układzie można by się spodziewać, tak jak to narysowaliśmy sobie ostatnio, poziomy około tysiąca sześciuset dziesięciu punktów, właśnie to dół tego długiego prostokąta, który jest równoważny z tym zarysowanym w dwa tysiące dwunastym roku przy okazji pierwszych greckich mocnych perturbacji. W dwa tysiące jedenastym to był, to był pod koniec jedenastego. Tak więc bylibyśmy w tym układzie stosunkowo blisko tych poziomów. Również trend narysowany taki długoterminowy przez Squabera jakoś wpisuje się mniej więcej w te poziomy. Jest on dużo niżej, niemniej jednak no to są odległości kilkuprocentowe od tych poziomów. Tak więc w analizie długoterminowej po bardzo słabym dwudziestokilkuprocentowym spadku na tym najważniejszym indeksie naszej giełdy należałoby się spodziewać, że ten rok nie winien już wygenerować dwudziesto- czy trzydziestoprocentowego spadku w układzie samym takim technicznym. Również wyceny, wyceny spółek w perspektywie czasu są bardzo niskie. Statystycznie taka sytuacja, tak niskie wyceny wielu walorów przy tak stosunkowo dobrych wynikach statystycznie zdarzają się tylko raz na sto przypadków. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy w takim jednym procencie przypadków na rynku, kiedy ta wycena jest nieracjonalnie niska. Ona pojawiła się w tym miejscu oczywiście dlatego, że mieliśmy dużo różnych zewnętrznych czynników, które były niejako oderwane od bezpośredniej sytuacji ekonomicznej. Więc kiedy ta cała otoczka rynkowa się uspokoi, to rynek może dość dynamicznie ruszyć do góry. Ale to oczywiście już jest tam dość dłuższa perspektywa, raczej całego roku, ponieważ w tej chwili no, cały czas analizujemy tak wielowymiarowo nasz indeks w dłuższej perspektywie. Tak więc pojawienie się jeszcze kilka procent niżej, nawet do dziesięciu, jest jak najbardziej możliwe. Ale należy mieć świadomość, że w skali całego roku przynajmniej zatrzymanie tego trendu spadkowego i jakieś powolne odreagowanie jest więcej niż prawdopodobne. Raczej mocnego ruchu do góry i powrotów do dwóch tysięcy pięciuset punktów nie spodziewałbym się i można założyć, że w tym roku te poziomy są raczej na największych spółkach nie do osiągnięcia. Ale kolejnych kilka miesięcy z rzędu spadków, takich twardych spadków, jak mieliśmy, że miesiąc, miesiąc potrafiliśmy stracić siedem do dziesięciu procent, powoli dobiega końca. Skończyliśmy taką typową, mocną serię spadków charakterystyczną, również, również patrząc historycznie na, na indeks. Widzimy, że w poprzednich okresach W I G dwadzieścia, jeżeli wchodzi w takie mocne spadki, to właśnie spada z tempem około piętnastu procent na, na pół roku i mniej więcej podobne tempo mieliśmy tutaj. Tak więc rokowania dla indeksu WIG dwadzieścia na najbliższy rok, półrocze pierwsze, nie są rewelacyjne, nie są też, powiedziałbym, dobre, no bo możemy się spodziewać mocnego spadku, mocnego, no dziesięć procent to jeszcze nie jest mocny spadek w takim ogólnym ujęciu, więc możemy się spodziewać spadków. Niemniej jednak, jeżeli budujemy strategię opartą o długoterminowy portfel i pojawi nam się już kilka konkretów, jak sprecyzowane do końca i położony na stole projekt ustaw odnośnie gospodarki, również odnośnie sklepów wielkopowierzchniowych, będziemy mogli zacząć budować portfel oparty, taki średnio i długoterminowy, o spółki z WIG dwadzieścia, również o spółki dywidendowe, bo trzeba zdać sobie sprawę, że wiele spółek dywidendowych aktualnie stało się bardzo tanie. Spójrz teraz na indeks M WIG. To jest indeks akurat w układzie tygodniowym, nie tak jak przed chwilą widzieliśmy WIG dwadzieścia w układzie miesięcznym, głównie dlatego, że w układzie miesięcznym, jeżeli byśmy mieli patrzeć, to WIG dwadzieścia jest w tak mocnym trendzie wzrostowym, tym powiedzmy sobie niemal dziesięcioletnim, że ciężko byłoby szukać jakichś konkretnych smaczków i kluczowych miejsc, tak jak to możemy zaobserwować na WIG-u dwadzieścia na takim szerokim wykresie. Martwić może to, że jesteśmy na poziomach podobnych jak w dwa tysiące trzynastym roku, ale martwić, ale też nie do końca, ponieważ te spółki są dużo, dużo więcej warte po wartości księgowej, po wartości wyniku, którą generują, po sprzedaży, którą generują, niż w dwa tysiące trzynastym roku, więc relatywnie jesteśmy tańsi niż w dwa tysiące trzynastym roku, co w perspektywie tej czystej kartki, o której wspomniałem na samym początku, i budowania strategii na najbliższy rok jest dużym pozytywem. Czysto technicznie znajdujemy się w bardzo skomplikowanej korekcie, która jednak cały czas nie przybrała jakiegoś dramatycznego wyrazu. Jesteśmy powyżej kluczowych punktów zaznaczonych na tym czerwonym polem, kawałek powyżej mojej czerwonej kreski poziomie, którą zaznaczyłem przed chwilą. Tak więc poziomy trzech tysięcy trzystu punktów na indeksie M WIG czterdzieści są na razie kluczowe i w ciągu tego roku należy spodziewać się, że będzie to dla M WIG-u rok wzrostowy, który zostanie zakończony na plusie. A ten, który się skończył, był zakończony w zasadzie na zero. Tak więc w najbliższym czasie jak najbardziej kluczowe poziomy to te trzy tysiące trzysta i tu należy obserwować uważnie indeks. Możemy spodziewać się w tym rejonie obrony poziomu dwadzieścia w ujęciu dziennym, czyli tak to nam może przynieść najbliższy, najbliższy tydzień w zasadzie, może dwa. Ten prostokąt to jest ten sam prostokąt, który był narysowany w tym układzie tygod-, miesięcznym i Pokazuje nam on to miejsce, do którego możemy zjechać te poziomy około tysiąca sześciuset dziesięciu, tysiąca sześciuset, tysiąca pięciuset dziewięćdziesięciu punktów. Powyżej są takie dwie króciutkie linie, które ja rysowałem wcześniej na tych spotkaniach. To są poziomy, które nam wychodziły z wcześniejszych analiz. Poziom najważniejszy, który nam wychodził z tych analiz, to oczywiście tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów, z którego nastąpiło mocne, bo ponad dziesięcioprocentowe odbicie do góry. Ja po, podczas tego odbicia mówiłem, że trzeba się cieszyć, że ono zostało wygenerowane, że cieszyć się, że nasze poziomy tysiąc siedemset pięćdziesiąt zadziałały. Niemniej jednak one, jak tak zaakcentowałem, że one raczej nie przetrwają. Ziściło się to trzy sesje temu, one nie przetrwały, więc kolejnymi poziomami, z których możemy oczekiwać jakiegoś wygenerowania jakiejś kilkuprocentowej korekty, osiem do dziesięć procent, to są poziomy właśnie tysiąc sześćset trzydzieści sześć punktów. trzydzieści sześć to no, jest zbyt duża dokładność, powiedzmy okolice tysiąca sześciuset trzydziestu do czterdziestu punktów. Te poziomy nam się generują głównie dlatego, że na tych poziomach dość duże pieniądze zostały położone około, nie około, tylko dokładnie sześć lat temu, właśnie na tym indeksie, sześć, przepraszam, siedem lat temu, dokładnie na indeksie W I G dwadzieścia. Wtedy wchodziły duże fundusze, wtedy wielu inwestorów wchodziło już po tej całej bessie, wiele funduszy wchodziło, to był taki kluczowy poziom, po którym wiedzieliśmy, że to, co najgorsze się skończyło, Fed zaczął ratować gospodarkę. Więc to są kluczowe poziomy dlatego, że wiele funduszy, wielu inwestorów dużych, portfelowych, indywidualnych, ale posiadających wielkimi, wielkimi pieniędzmi, posiadających wielkie pieniądze, na tych poziomach zorientuje się, że są na zero i jedynym zyskiem, który osiągnie, są dywidendy. Więc tu albo pojawią się kolejne pieniądze, które niejako będą dublowały tą strategię i broniły tych poziomów, albo tam faktycznie wielu inwestorów wysypie swoje całe portfele na rynek i będziemy mieli jeszcze kolejnych kilka procent przeceny. Ta niższa linia na tysiąc sześćset dziesięć punktów to jest linia bezpośrednio z analizy, która wyszła nam w grudniu podczas spotkania i jest, to są to poziomy, które są ważne z punktu widzenia takiego równoważności pewnych już, już samych fal w tym ruchu. Niemniej jednak cały ruch aktualnie posiadał jedną mocną korektę, taką najdłuższą, czyli tą. Druga najdłuższa była korekta ta, tak więc jesteśmy po dwóch ładnych, bardzo takich technicznych korekt, które nam troszeczkę wyczyściły sprawę. Teraz jest trochę przestrzeni do spadków, niemniej jednak tu jesteśmy blisko miejsc, gdzie naprawdę mogą pojawić się duże pieniądze na rynku i może pojawić się odbicie. Pewnie nieduże, nieduże, czyli mniejsze niż dziesięć procent.
Ale ostatnia skala spadku w układzie dziennym wygląda niemal jak te ostatnie osiem miesięcy, czyli są sam, same czarne świece. Tak więc prawdopodobieństwo wystąpienia kilku sesji wzrostowych w tym tygodniu jest bardzo duże. Może nawet bez względu na to, co się będzie działo w Chinach, ponieważ temat chiński, o czym za chwilę powiem, no jest tematem dość specyficznym. Na M W I G u mieliśmy również bardzo słaby, słaby tydzień, w zasadzie więcej niż tydzień, ponieważ tutaj było tych takich kilka sesji międzyświątecznych. Mieliśmy bardzo słaby okres, ale jak najbardziej w naszym takim, w takich naszych układach świateł, świateł dla inwestycji panuje światło pomarańczowe. Trzeba oczekiwać obrony, może nie oczekiwać, bo na rynku raczej nie oczekujemy, nie, nie, nie wierzymy w coś, tylko reagujemy na bieżącą sytuację. Tego poziomu trzech tysięcy trzystu punktów, on, on jest kluczowy i tutaj może pojawić się jakieś odbicie. Niemniej jednak charakter spadków na M W I G u jest zupełnie inny niż na W I G u dwadzieścia. Tutaj nie mamy nawet jasnych, jasnego układu takiego falowego. Na W I G u dwadzieścia w układzie dziennym możemy wyróżnić pięć fal ruchu i taką ostatnią tą mocną falę wyprzedaży. Natomiast tutaj mamy raczej taką korektę bardzo złożoną, bardzo połamaną, spokojną, która nie znosi nam tak mocno tych, tych wzrostów z lat poprzednich. To też jest taka typowa korekta przewlekłych, przewlekłych trendach lekkich, lekkich spadków. Tak więc jak najbardziej na M W I G u jest szansa na mocniejsze odbicie niż na W I G u dwadzieścia. Na W I G u dwadzieścia pamiętajmy, cały czas jest trend spadkowy, nie kładźmy pieniędzy przez pryzmat całego, raczej szukajmy jakichś ciekawych spółek na krótki okres. Natomiast na M W I G u to, to bezpieczeństwo inwestycyjne jest dużo większe i tutaj światło jest pomarańczowe, a na W I G u dwadzieścia oczywiście czerwone.
Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.